Witam wszystkich zebranych, mówi Zofia z Krakowa. Pobudka poranna, 28 lipca 2011 rok, czwartek, Daniela, rozdział 5, werset 27. Bądź cięższy od Belsazara. Tekel, jesteś zważony na wadze i znaleziony lekkim. Nabożeństwo i posłuszeństwo. Samuel odpowiedział, czy takie ma Pan upodobanie w całopaleniach i w rzeźnych ofiarach, czy w posłuszeństwie dla głosu Pana? Oto posłuszeństwo lepsze jest niż ofiara, a uważne słuchanie lepsze niż tłuszcz barani. Gdyż nieposłuszeństwo jest takim samym grzechem jak czary, a krnąbrność jak bałwochwalstwo i oddawanie czci obrazom. Ponieważ wzgardziłeś rozkazem Pana, więc i On wzgardził tobą i nie będziesz królem. Przeczytaj uważnie powyższy cytat. Jaką istotną zasadę prawdziwego nabożeństwa możemy zdefiniować na jego podstawie? Przed czym ostrzega nas ta wypowiedź proroka Samuela? Jak możemy uzyskać pewność, że nie czynimy tego, przed czym ostrzegają nas te słowa? Słowa te padają w kontekście przeciągającego się upadku i odstępstwa Saula, pierwszego króla Izraela. Saul miał zwyciężyć i wytracić. Hebrajskie słowo sugeruje przeznaczenie na zagładę wszystkich ludzi i wszystkie zwierzęta. W tym przypadku Bóg postanowił posłużyć się Izraelem jako narzędziem sądu wobec nikczemnej nacji Amalekitów, których w swym miłosierdziu oszczędzał od 3 stuleci. Pomimo wyraźnej instrukcji Saul okazał nieposłuszeństwo i miał teraz zebrać konsekwencje swego postępowania. Odpowiedź Samuela na postępek Saula, zapisana w 1 Samuela, rozdział 15, werset 22-23, pomaga nam lepiej zrozumieć, czym jest prawdziwe nabożeństwo. Pierwsze, Bóg woli mieć nasze serca niż nasze ofiary. Jeśli nasze serca należą do Niego, oddamy Mu także nasze ofiary. Drugie, posłuszeństwo jest milsze Panu niż ofiarność. Posłuszeństwo dowodzi, że rozumiemy sens ofiarności. Trzecie, upór i trzymanie się własnej drogi są bałwochwalstwem, gdyż sprawiają, że czynimy siebie, swoje pragnienia i poglądy swoimi bogami. Pozwól Duchowi Świętemu przemówić do Twego serca za pomocą pytań. W jakich dziedzinach mojego życia podążam za własnymi pragnieniami i poglądami, zamiast pozwolić Bogu, by mnie prowadził? Jakie odniesienia do mojego doświadczenia nabożeństwa mogą znaleźć w przykładzie fatalnej, zarozumiałości Saula. Dziękuję.